Cześć!
Cześć. Dobrze, że przyszłaś.
A gdzie twój kumpel?
A co, stęskniłaś się za nim?
Hmm, może? Ostatecznie zdałam na czwórkę, chciałam mu podziękować.
A mnie zapłata się nie należy?
Nie było mowy o pieniądzach.
Chętnie odbiorę w naturze, ale dopiero za cztery dni.
<laughs> A co? Masz okres? Zresztą to on rozwiązał zadania.
I przy okazji wyleciał ze szkoły.
Coś podać? Nie, dzięki.
Czy ty wiesz, co to jest Massachusetts Institute of Technology?
Najlepsza na świecie uczelnia informatyczna.
Marzenie Marcina. On by się tam dostał, ma łeb jak sklep, ale...
Turbo, nie ściemniaj! Pamiętasz, jak było? To ty go do tego wciągnąłeś. Gdybym się przyznała, mnie i jego wywaliliby ze szkoły. Doskonale o tym wiesz, więc nie zwalaj wszystkiego na mnie!
Nobody's perfect.